Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. Ostatni tydzień upływa i to nie jest żadna niespodzianka pod znakiem dużych zmian na polskich stacjach wynikających przede wszystkim z wejścia w życie przepisów tarczy antyinflacyjnej, która spowodowała obniżenie akcyzy, a wraz z obniżeniem opodatkowania polskiego paliwa mamy do czynienia z wyraźnymi spadkami cen na naszych stacjach. Jeśli chodzi o benzynę, tutaj obniżka to jest zmiana o 22 grosze na litrze, natomiast litr diesla potaniał nam o 20 groszy i odpowiednio paliwa te kosztują 5,75 i 5,79. Jeśli chodzi o perspektywę najbliższych dni, wydaje się, że nadal możliwe są pewne spadki, wynikające przede wszystkim z obaw, które są żywe na rynku międzynarodowym o stan konsumpcji, stan popytu na paliwa związany z pandemią, która cały czas nie ustępuje. Wariant Omikron jednak niestety grasuje i generuje kolejne decyzje w różnych krajach, w różnych częściach świata o zamknięciu czy o ograniczeniu swobody poruszania się, czy wpływa to właśnie chociażby na życie gospodarcze i na transport i powoduje zmniejszenie zapotrzebowania na paliwa. Tak więc wydaje się, że w kolejnych dniach szansa na obniżkę jest. Nie jest ona już bezpośrednio związana z tą obniżką akcyzy albo jest tylko na niektórych stacjach, które jeszcze nie zdążyły tego tańszego paliwa wprowadzić, ale wydaje się, że przed nami cały czas w okresie tym poświątecznym już, bo o nim tak naprawdę mówimy, możemy się spodziewać na polskich stacjach jeszcze niższych cen paliw. Jeśli chodzi o benzyny, to są ceny z przedziału mniej więcej, benzyna 95-oktanowa z przedziału 5,66, 5,79. W przypadku oleju napędowego ceny będą mniej więcej lokować się w widełkach 5,69, 5,80, a jeśli chodzi o autogaz, tutaj możliwe jest zejście nawet do przedziału 3,16, 3,23. Jeśli chodzi o zmiany w najbliższym czasie, no nie będą one już, tak jak powiedzieliśmy, tak spektakularne jak to, co widzieliśmy w tym tygodniu, natomiast tutaj przyczyną główną tych znaczących spadków, powtórzmy to raz jeszcze, była decyzja związana z korektą czy z obniżeniem opodatkowania paliw w Polsce. Po nowym roku będziemy mieć do czynienia z nowymi stawkami. To raczej nie powinno jakoś bardzo zaburzyć poziomu cen na polskich stacjach. Korzystając z okazji, oczywiście chcielibyśmy również jako redakcja epetrol.pl w tym miejscu złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt Bożego Narodzenia i do usłyszenia w kolejnych komentarzach. Dziękuję Państwu bardzo.